Dzień dobry, witam wszystkich, jestem miszykiszka, to jak widzicie jest littlebird. Get to the chopper, man. Ta, znowu latamy.
Jesteście.
Tym, la tym razem latamy w strefie powodziowej. Zajebista mapa do latania, aczkolwiek wolę sobie polatać na zawodzie. Ale, ale.
O, B P.
Filmik pojawił się dlatego, że znowu zostałem zaspamowany pytaniami, co wziąć do helki, żeby latać, kręcić wysokie killstreaki i tak dalej. Jedni twierdzą, że należy wziąć E C M-a. Inni twierdzą, że nie należy brać E C M-a i trzeba wziąć flary. Inni twierdzą, że jak bierzesz E C M-a, latasz nisko. Inni twierdzą, że jak bierzesz flary, latasz wysoko. A ja wam powiem dupa, ha ha ha. Dlaczego?
Jak się bo...
Prosta metoda na robienie wysokiego killstreaka, nawet jeżeli nie jesteście mocno wyskilowanymi pilotami.
Czemu? Holo. Ej. Czemu mnie sobie wywaliło?
To
Nie wiem. Klikłem.
mieć dwóch spawaczy.
Nie.
Atak spawacza i to zapewnia sukces.
Już dzisiaj
No i jeszcze oczywiście trochę oleju w głowie trzeba mieć, żeby wiedzieć, kiedy spitolić, yy, z pola walki, bo co prawda dwóch spawaczy jest w stanie wyprowadzić helkę przy siedmiu hitach <clears throat> ze stingerów,
Nawet nie dotykałem.
Uważaj, łódka z burstem.
ale hmm, no nie zawsze, nie zawsze to pomoże. Czemu? No, są takie rakiety. Nie pamiętam, jak się rakieta nazywa, w każdym razie można ją sobie podnieść. Wyrzutnia rakiet, która was one-hituje, tak, na strefie powodziowej. Ona jest tam na tamie z prawej strony, tam gdzie W T K teraz pływa. No i tam dostaniecie one hita.
Mówiłem.
Jak widzicie, tutaj używam, tutaj używam E C M-a i żyrostabilizacji. Dlaczego?
Stinger.
A no z prostej przyczyny. Parę meczy wcześniej działy się różne dziwne rzeczy.
Cholera, prawie.
Po puszczeniu flar rakiety tak czy inaczej trafiały, więc stwierdziłem, że no bez sensu.
To może wygrać.
Jest, przy żyrostabilizacji bardzo ciężko jest czasami wyprowadzić maszynę, wyrównać ją i, i uciec przy trafieniu krytycznym.
U S.
Eee, U S A.
Więc doszedłem do wniosku, dobra, nie męczę się.
P.
Wiedziałem, że będę miał co najmniej jednego spawacza. Tutaj pozdrowienia dla moich spawaczy. Kubenosa i Jajkona.
B M P.
Młody Jajkon, młody padawan. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie mm, trzeba było zmienić setup.
O, ściągnąłem. Burst ma. Bursta ma, bursta ma, uważaj.
Jak widać, drugi spawacz teraz się do mnie dosiadł, także jestem, jestem uratowany.
Pod most wjechał.
I co jest jeszcze ważne przy spawaczach, a o czym nie wspomniałem, jest taki perk, który umożliwia szybsze naprawianie. I to właśnie magiczne, szybsze naprawianie zapewnia nam sukces.
Bo ja nie mogę też.
Tak. I tak jak już wspomniałem, spokojnie z siedmiu rakiet trafiających jedna za drugą są w stanie spawacze nas wyprowadzić. Kluczem do sukcesu jest to, że jak pilot zakomunikuje, będzie hit, to spawacze już spawają, zanim ta rakieta uderzy. Tym bardziej, jak widzicie indykatory lecących rakiet, te białe znaczki, które są na hudzie, co jakiś czas się pojawiają, nie czerwone. Czerwone to, jak wiecie, to są hity. Te białe to dobrze jest poinformować spawaczy, że lecą dwie rakiety. Jeżeli macie dwóch, to wtedy nie naprawia dwóch na raz, tylko, o widzicie, tu już dezercja. Taka piękna helka zmarnowana. I tak bezsensowna śmierć. No, to jeden naprawia, drugi odczekuje dwie sekundy i też zaczyna naprawiać, tak żeby się to, żeby przegrzanie palnika się, że tak powiem, nie zazębiło, bo to może spowodować rychły zgon. Wracając do kwestii niskich lotów, sorry, niskiego latania, to tak naprawdę wszystko zależy od tego, jaki jest przeciwnik, jaka jest mapa, gdzie możecie się ukryć, gdzie możecie zerwać namierzanie, ewentualnie czy widzicie wszystko, co jest pod wami, bo to, że pacjent na dole ma tam Stingera, R P G, Srawa, obojętnie. Jeżeli go widzicie i widzicie, że do was strzelił, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach jesteście w stanie uniknąć tej rakiety. Te maszyny są na tyle zwrotne i na tyle szybkie, że jak jesteście nisko, a tak jak już powiedziałem, widzicie pacjenta, wiecie, z którego kierunku leci rakieta, jaka jest odległość, spokojnie można wymanewrować tę rakietę bez, bez większego problemu. Problem się pojawia oczywiście, jeżeli nie widzicie pacjenta, no to zaczyna być lipa. Natomiast ustosunkuję się jeszcze do tego, do tej teorii niskie latanie z E C M-em. Słuchajcie, to, to nie jest tak, że musicie latać nisko, bo macie E C M, tylko musicie zgrać timingi, bo wystrzelone rakiety, jak zauważyliście, po odpaleniu E C M-a krążą wokół was. I teraz najważniejszą rzeczą jest zgrać czasy. Jeżeli wiecie, że pacjent był daleko, to odczekujecie chwilę, niech te rakiety sobie lecą, odpalacie E C M-a i wtedy one wokół was krążą i wybuchają. Jeżeli zrobicie na odwrót, on wystrzeli rakietę, od razu puścicie E C M-a, skończy się na tym, że yy, dostaniecie tymi rakietami. Po prostu skończy się E C M, a rakiety w was pizgną. Yy, oczywiście prawidłowe zastosowanie E C M-a i to, co nam daje E C M, to jest yy, zapuścić, zapuścić E C M-a w trakcie namierzania i schować się. Znikacie z radaru. Jeżeli pacjent po drugiej stronie jest nieogarnięty, no to Wiecie, co macie robić. E C M, schować się, odczekać parę sekund, wychylić się i zdjąć pacjenta. No, przy flarach jest, <clears throat> przy flarach momentami jest podobnie. Nie wiedzieć dlaczego przy obu mechanizmach, yy, dzieją się różne dziwne rzeczy, pomimo sporych odległości i, i odpalenia w odpowiednim momencie czasami te rakiety uderzają. No ale to niestety są uroki, uroki Battlefielda, a w zasadzie ilości tików, jakie ma Battlefield, to znaczy szybkości przekazywania danych i wielkości paczek między nami a serwerem. Ale nie będę się zagłębiał w technikalia, bo nie o tym chciałem tutaj mówić. Dobra, no i co? Zbliżamy się do końcówki rozgrywki. Ja oczywiście żegnam się z wami. Jak zwykle do zobaczenia na polu bitwy. See ya!